Sons of the Forest poruszyło graczy, a fani gier typu survival zagrywają się w nowego Foresta godzinami, a statystyki mówią same za siebie. Gra mimo tego, że jest dostępna we wczesnej wersji, spodobała się graczom, a już totalnie spodobał mi się wątek z Kelvinem, rozbitkiem, którego spotykamy na początku gry i towarzyszy nam przez cały czas jako pomocnik. A jeśli zastanawiacie się na tę chwilę nad zakupem gry i szukacie czegoś po dobrej cenie, to Eneba.com jest wręcz idealnym miejscem. Znajdziecie tam przecież ponad 10 tysięcy gier. Wystarczy, że wejdziecie na Enebę z linku w opisie, dodacie ulubioną grę do koszyka i wybierzecie możliwość płatności spośród naprawdę wielu opcji, co też jest dużym udogodnieniem. Tym samym wspieracie naszą działalność oraz kupujecie gry po najlepszych cenach. Przypominam raz jeszcze, wszystkie potrzebne linki są w opisie, a ja wracam do newsów. Kelvin uległ wypadkowi, który spowodował u niego utratę słuchu, przez co musi pisać wszystko w swoim notatniku. Od samego początku twierdziłem, że jest to świetna postać, która łamie bariery, jeśli chodzi o gry, i tak oto nasz przyjaciel pomaga nam w sumie we wszystkim. Ma też kilka swoich problemów i glitchy i tak oto potrafi zatrzymać się w powietrzu i zaciąć się przy wykonywaniu zadania, które zakładało, że ma przynieść drewno potrzebne na budowę domu. Gracze pokochali Kelvina i jego ciekawe akcje oraz umiejętności lewitowania oraz wchodzenia w płomienie podczas rozpalania ogniska. Jako że gra znajduje się we wczesnym dostępie, to takie sytuacje występują, aczkolwiek sami powiedzcie, że ma to swój urok. Zdecydowanie obecność Kelvina sprawia, że gra jest dużo zabawniejsza, szczególnie jak gra się w pojedynkę i brakuje przyjaciela, z którym można się pośmiać z najróżniejszych głupot w Sons of the Forest. State of Play, które podsumowaliśmy sobie wczoraj, to jeszcze nic. Jak już wielokrotnie wspominaliśmy, czeka na nas jeszcze PlayStation Showcase, który z zapowiedzi znanego dziennikarza Jeffa Grubba ma odbyć się w okolicach czerwca, a dokładniej przed E3. Wydarzenie ma być bogate w dużo lepsze ogłoszenia, a Grubb wspomniał o tym także w niedawnym podcaście Game Mess Decides, gdzie podkreślił, że Showcase będzie przeznaczony do zapoczątkowania nowej fazy rozwoju PlayStation 5. Na wydarzeniu mamy zobaczyć więc mnóstwo zapowiedzi gier, które wlecą na konsolę obecnej generacji. Według informacji impreza miała odbyć się pierwotnie jeszcze jesienią zeszłego roku, ale finalnie przesunięto wydarzenie właśnie na czerwiec. Oszczędzają dobre materiały na PlayStation Showcase, które odbędzie się przed E3. Wydarzenie miało się odbyć jesienią zeszłego roku, ale ciągle je przesuwali, ponieważ deweloperzy nie byli gotowi. Teraz już są, więc Sony powinno mieć ogromny pokaz, który przybliży następną fazę PlayStation 5. Informacja nadal pochodzi tylko od dziennikarza, który co prawda jest bardzo wiarygodnym źródłem, a z jego ostatnich doniesień sprawdziło się chociażby State of Play, więc zna się na rzeczy. Aczkolwiek jeśli nie chcecie mu wierzyć, to wcale nie musicie tego robić i sam uważam, że do dat trzeba często podchodzić z dużym dystansem, bo jest to kwestia bardzo elastyczna. Tak czy inaczej PlayStation Showcase musi być ogromne i skoro mówi tak Grubb, to całkiem możliwe, że wreszcie doczekamy się jakichś sensownych zapowiedzi. Na horyzoncie jest jedna całkiem ciekawa premiera od naszego polskiego studia Awaken Realms. Powstaje bowiem gra RPG Tainted Grail: The Fall of Avalon, określana często mianem polskiego Skyrima. Nie wiem, czy słusznie, aczkolwiek na Steamie pojawiła się ostatnio informacja, że twórcy szukają graczy do testów w ramach wczesnego dostępu. Jest to jednak taki bardzo, ale to bardzo wczesny dostęp, który będzie odbiegał od kanonu dobrej gry RPG, bo zabraknie dźwięku dla niektórych postaci pobocznych, balans gry może być niezadowalający, a oprawa wizualna jeszcze niedopracowana, natomiast warto sprawdzić, co się tam dzieje. Wybranych zostanie 100 graczy, którzy muszą wcześniej wypełnić ankietę, aby zapisać się na testy. Po skończonych testach zostaną też poproszeni o feedback, na podstawie którego twórcy będą dalej tworzyć Tainted Grail. Wczesny dostęp ma podobno ruszyć 30 marca tego roku, A jeśli dopiero rozpoczynają szukanie osób do testów alfy, to może się to wszystko opóźnić. Jak wczoraj mówiłem całkiem sporo o Suicide Squad Kill the Justice League, tak dzisiaj wypada sobie do tego tematu powrócić, bo pojawiło się kilka znaczących kontrowersji związanych z grą od Rocksteady. Otóż okazuje się, że gra rzecz jasna umożliwi rozgrywkę solo, ale będzie wymagała połączenia z internetem. Naturalnie jest to gra usługa, więc zaskoczenie może nie jest na miejscu, ale takie przesłanki często rodzą negatywne emocje, bo wymóg połączenia z internetem jest często problematyczny, choćby u osób, które mają ten internet nie do końca stabilny i po prostu często przerywa połączenie. Tak samo na wyjazdach albo w trasie, gdzie o połączenie jest trudno. Wiele gier sięga po takie rozwiązania, ale często jest to niwelowane po premierze przy aktualizacjach i twórcy wprowadzają specjalny tryb offline, być może będzie tak również przy Suicide Squad. Komentarze wokół gry raczej do pozytywnych nie należą i nawet nie chodzi tutaj konkretnie o wymóg stałego połączenia internetowego, ale o model gry usługi, który nie odpowiada fanom starszych gier od Rocksteady, którzy określają Suicide Squad mianem marnego skoku na kasę. Wo Long Fallen Dynasty to gra od Team Ninja, której demo jakiś czas temu mogliśmy ogrywać na konsolach, a teraz przyszedł czas na graczy PC-owych, którzy czekali na możliwość sprawdzenia gry i okazuje się, że tytuł cieszy się sporym jak na taką grę zainteresowaniem, a statystyki na Steamie mówią same za siebie. W piku w grze znalazło się 57,5 tysiąca graczy. Premiera zaplanowana jest na 3 marca, więc w sumie już niedługo, a wrażenia po wersji demo na ogół są pozytywne. Mimo że gra nie jest idealnymi Soulsami i to chyba jasne, to jest dobra i widać, że twórcy się postarali. Jest kilka mankamentów, ale zamiast o tym gadać poczekam do premiery i wtedy okaże się, co poprawili twórcy. Przypominam, że gra na premierę znajdzie się w Game Passie, więc bez problemu będzie można sprawdzić, co przygotowali dla nas ludzie z Team Ninja, a gra zdecydowanie trafi do osób, którym spodobało się Nioh. W zasadzie można powiedzieć, że Team Ninja tworzy jedne z najlepszych Souls-like'ów na rynku i wydaje się, że Wo Long Fallen Dynasty też może się udać. Polskie studio 11 bit wrzuciło na Twittera ciekawą zapowiedź, na której widnieje data 27 lutego i podpowiedź w postaci słowa Tauma. To jest, jak wynika z podpisu poniżej, starożytnym greckim słowem określającym niezwykłe wydarzenie. Jest to bardzo enigmatyczna zapowiedź i na ten moment możemy jedynie snuć teorię. Wiemy, że 11 bici pracują nad Frostpunkiem 2 oraz współpracują z Fool's Theory nad Project 8 i Vitriol, więc zobaczymy, czy tyczy się to jednej z tych gier. Możliwe, że będzie to coś całkowicie nowego i tajemniczego, a to, że opis nawiązuje do starożytnej Grecji, może coś sugerować, a tego dowiemy się już w poniedziałek o godzinie 17:00. Dajcie znać, co obstawiacie. Kolejny dzień to kolejne informacje o Hogwarts Legacy. Tym razem chodzi o DLC, które niewątpliwie zostanie prędzej czy później wydane, bo sukces gry tylko za tym przemawia. Niby reżyser gry Alan Tew wspominał, że nie mają w planach fabularnego rozszerzenia do dziedzictwa Hogwartu, tak sytuacja może się zmienić, jeśli gra okazałaby się sukcesem i zbierałaby dobre notowania, no i jak wiemy, tak się przecież stało. Przyszedł też czas na wypowiedź Erika Browna, głównego inżyniera w Avalanche Software, który podkreślił, że póki co Hogwarts Legacy nie ukazało się jeszcze na wszystkich platformach, więc warto poczekać, aż wszystkie wersje zostaną dopracowane i wydane, a mowa o konsolach starszej generacji oraz Nintendo Switch. Dlatego twórcy poczekają na to, aż gra wyjdzie na wszystkie docelowe platformy, a później będą zastanawiać się nad tworzeniem DLC, które, tak jak już mówiłem, jest moim zdaniem nieuniknione po takim sukcesie. Tym bardziej, że Warner Bros. Chce rozwijać swoje marki jak tylko może, a ciekawe rozszerzenie fabularne sprzedałoby się na pewno świetnie, bez dwóch zdań. Na ten moment musimy poczekać jeszcze do kwietnia, gdy gra zostanie wydana na old geny, Oraz na koniec lipca, gdy do sklepów trafi wersja na Switche. Na ten moment niewątpliwie trudnym zadaniem dla dewelopera jest przebudowanie gry w ten sposób, aby dobrze działała na starszych konsolach i dobrze, że dali sobie na to czas. W dzisiejszych czasach stworzenie gry na obie generacje jest nie lada wyzwaniem i dobrze wiedzą to też ludzie z Avalanche. Tak samo było z Cyberpunkiem. Redzi chcieli dopracować grę do grywalnego stanu, zanim wezmą się za DLC w większym zespole. Możliwe więc, że jakieś koncepcje nad płatnym DLC do Hogwarts Legacy już powstają, ale na ten moment trudno nam o tym mówić, skoro to tylko teorie. Według raportów premiera Dziedzictwa Hogwartu była największa od 7 lat, a oglądalność wirtualnej encyklopedii poświęconej uniwersum wzrosła o 39% w tylko 5 dni, czyli jest to więcej niż na przykład po premierze Fantastycznych Zwierząt. David Haddad, czyli prezes Warner Bros., opowiedział o sukcesie w ten sposób. Zaangażowanie graczy jest spektakularne. Od momentu premiery użytkownicy spędzili w grze łącznie 267 milionów godzin, posadzili 393 miliony magicznych roślin, uwarzyli 242 miliony mikstur i pokonali 1,25 miliarda czarnoksiężników. Jesteśmy zachwyceni początkiem sprzedaży i widzimy jasną przyszłość dla premier na kolejnych platformach. Co ważne, potwierdził, że są zainteresowani rozwinięciem uniwersum na nową franczyzę, jak i stworzeniem gier na bazie innych znanych marek Warner Bros., o czym mówiłem już wcześniej. Cóż, wydaje się więc, że DLC do Hogwarts Legacy to sprawa nieunikniona i nawet jeśli jakimś cudem by się tak nie stało, to uniwersum Harry'ego Pottera w grach od Warnera będzie rozwijane o kolejne gry. Jest to świetna wiadomość dla fanów Harry'ego Pottera i nie tylko, bo jak wszyscy wiemy, Warner Bros. Nie tylko tym światem stoi. Nie dość, że stworzyli dobrą grę, to jeszcze nauczeni doświadczeniem będą działać dalej i właśnie o to chodzi. Miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej, a ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i do jutra.